Nowy żłobek samorząd zamierza utworzyć w dawnym przedszkolu przy ulicy Nowomiejskiej dziesięć. Teraz działa tam poradnia psychologiczno-pedagogiczna. Miasto może pozyskać na stworzenie żłobka ponad sześć i pół miliona złotych. Jeśli zamiary zaowocują czynami, w suwalskich publicznych żłobkach liczba miejsc sięgać będzie niemal czterystu pięćdziesięciu. Siemiatycka jednostka policji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku okazała się najlepszą w województwie, podała Komenda Wojewódzka Policji w Białymstoku. Ale, co podkreślono na odprawie rocznej, efekty pracy podlaskich policjantów, czyli tak zwana wykrywalność przestępstw kryminalnych, zaprowadziły ich do pozycji krajowego lidera. Mieszkańcy Suwałk i tylko Suwałk mogą od kilku tygodni liczyć na zatrudnionego przez samorząd lekarza. Jak go wezwać?